Ubrany w tradycyjny habit i sandały, sześćdziesięciodwuletni mnich gra na gitarze i wykrzykuje do mikrofonu teksty o życiu, alkoholu, seksie i papierosach. Brat Keser śpiewa również o Bogu i wierze, ale jednocześnie zaznacza, że nie ma zamiaru nawracać swoich słuchaczy. Chce ich jedynie przekonać do życia według zasady carpe diem, czyli chwytaj dzień. Zakonnik śpiewa od ponad dziesięciu lat, ale dopiero rok temu podczas włoskiego festiwalu Bogowie Metalu zjednał sobie sympatię fanów.
O siódmej rano chwyta rękawiczki, zakłada słuchawki i rusza do sprzątania, a raczej do tańca. Właściwie nie wiadomo, czy bardziej do sprzątania, czy do tańca. Wiadomo, że Zbigniew Sołbecki jedno i drugie robi z pasją.
Muzyka była dla mnie bardzo ważna i, i taniec, który jest jakby, wiesz, afirmacją życia.
I dlatego tancerz zamiatacz podbił serca Londyńczyków. Choć dla nich to nie Zbyszek, lecz Ziggy Dust, czyli mniej więcej Ziggy Brudek. Z wielką frajdą podchodzi do sprzątania. To jest osobowość. To jest osobowość. Ludzie go kochają. Ziggiego znają tu wszyscy. Tysiące ludzi widziało go na portalu YouTube. Miliony oglądały wywiady przeprowadzane z nim w telewizjach C N N, B B C, Channel five. Ziggy jest sławny.
Po prostu wariactwo. Wariactwo.
A co na to wariactwo szef Zbyszka? Co z wyrabianiem normy?
His work is very good. He, he, he's always here doing the job properly.
Pracuje bardzo dobrze, zawsze czysto. To prawda, że trochę sobie tańczy w czasie pracy, ale to nie ma wpływu na dokładność.
You know, yes, he does do a little bit of dancing as he's doing his work.
Przez jedną z sal galerii co trzydzieści sekund przebiega sprinter. I tak przez osiem godzin. Po tym, gdy biegacz pokona osiemdziesięciosześciometrowy dystans, ma piętnaście sekund na odpoczynek. Sportowców zatrudnionych w tym projekcie jest oczywiście kilku. A jak artysta tłumaczy swój pomysł? Według niego kwintesencją życia jest ruch. A skoro tak, to szybki ruch symbolizuje intensywne życie. Jest to więc swoista metafora naszych czasów.
Bo stał Misio i był Elvis Presley i różni tacy byli.
Tak?
Postacie bajkowe. To ja bym się przebrał za milicjanta.
Za Pinokio. A milicjanta czy policjanta?
Za milicjanta.
Czy to postać bajkowa?
Bym się przebrał za mądrego milicjanta.
Ale takiego, co umiał czytać czy pisać?
No wiesz, dlaczego dwóch zawsze chodziło?
A wiesz dlaczego czterech?
Czterech to nie wiem.
Bo, bo to, co ty mówisz, to jeszcze trzeba dodać dwóch dla obstawy naukowców.
Aha, bo jeden, dwóch chodziło, wie, to państwo nie wiecie, może dwóch chodziło dlatego, że jeden umiał czytać, a drugi pisać, a czterech dlatego, że dwóch było z obstawy, tak?
Naukowców.
Naukowców. No tak, bo naukowcy byli elementem, e, jakby powiedzieć?
Nie no, jak jeden umie pisać, a drugi umie czytać, to już są naukowcy.
No wiem, no wiem, no to obstawić, no bo dlatego, że naukowcy byli elementem wrogim.
Trzeba ich obstawić.
Dlatego trzeba było ich obstawiać.
Nie, bo jeden umiał pisać, a drugi umiał czytać.
A nie, no to nie.
To już byli naukowcami w tej branży, w której pracowali. To już był, to już nadawało im tytuł niemalże profesorski. Dumoulin odpada. Będzie tylko, zmniejszy się liczba dzielnych Francuzów do dwóch.
Trudno, no ale zawsze są jakieś dzielności po drodze.
No, Dumoulin jest dzielnym Francuzem o tyle, że wygrał etap jako jedyny ze wszystkich dzielnych Francuzów, więc jest najdzielniejszy z dzielniejszych w związku z tym. Można powiedzieć, że on jest taki chrobry. Samuel Chrobry. Czy bardziej byś powiedział, że jest yy, Samuel Śmiały na przykład?
Może być chrobry. To nie była rodzina, z której pochodził prezydent Francji Valéry Giscard d'Estaing, bo Valéry Giscard d'Estaing nie był z tej rodziny, on po prostu kupił sobie ten e, tytuł, nazwisko e, w późniejszym już oczywiście czasie. No ale
Jego rodzina, czy on sam osobiście?
on chyba sam.
A ile kosztuje, przepraszam, twoje nazwisko?
Nie jestem pewien, czy to on, a może nie. No nie umiem ci powiedzieć, bo kompletnie mnie to nie interesowało.
Ale to jak ja bym kupił od ciebie twoje nazwisko?
Moje nazwisko.
A wtedy ty byłbyś bezimienny?
Strasznie długie by <laughs> może.
Byś się nazywał... Ty,
Krzysztof drugi bezimienny.
nie byś się nazywał tylko Krzysztof, a ja bym był, się nazywał Tomasz Jaroński-Wyrzykowski.
W otwartych zawodach w rzucie stringami w Krzywiczynie zawodniczki pokazują, co potrafią. Dobrze rzucone stringi mogą polecieć nawet dwadzieścia metrów. Kolor bielizny nie ma dużego znaczenia, liczy się technika i fizyka, bo odpowiedni rzut stringami to bardzo rzutki problem.
Żeby maksymalnie zmniejszyć opór stringi, należałoby zwinąć w jak najmniejszą kuleczkę, żeby nam się nie rozwinęła w trakcie lotu. I to gwarantuje prawdopodobnie sukces.
Gdy ktoś nie uważał w szkole na fizyce, nie ma co zabierać się za stringi. Nie pofruną i zamiast pucharu dostanie się tylko figę. Oczywiście nie z makiem, tylko taką w palemki, co po trzecim praniu nawet lipy nie przypomina.
Teraz o dorocznych zawodach w koszeniu trawy, które odbyły się na Łotwie. Swoje umiejętności i przygotowanie do sezonu sianokosów przyszło pokazać kilkaset osób.
Teraz, proszę Państwa, możemy właśnie obserwować zmagania osób, które biorą udział w sianokosach. Choć to szczyt prac polowych i trzeba pracować przede wszystkim u siebie w gospodarstwie, to łotewscy rolnicy zawsze znajdą czas, by przyjść na zawody w koszeniu trawy.
Mhm. A ja myślałem, że to tak na maszynach.
Lubię kosić, zwykle nie mogę się doczekać konkursu, muszę wziąć w nim udział i tyle. Pierwszy raz byłem tutaj sam, teraz wciągnąłem już syna, synową i nawet wnuki.
To była pani Jadwiga, która była mistrzynią świata.
Zawody są podzielone na różne konkurencje wiekowe. Jest również specjalny turniej dla dzieci. W konkursie używa się starodawnej kosy.
No jak Państwo widzą, rzeczywiście panowie zasuwają z tymi kosami. E, ciekawy jestem, czy to są też potomkowie naszych polskich kosynierów, którzy...
Bo, bo kosić to trzeba umieć.
No tak, tak, trzeba umieć. No i jak widać, zamiłowanie akurat poza naszą wschodnią granicą do sierpa nie jest zbyt duże. Zdecydowanie kosa.
Zdecydowanie kosa, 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 kosa.
Tak wygląda mechaniczne dojenie mlecznych krów. A tak ręczne dojenie sztucznej krowy. Robcula ma pojemność piętnastu litrów. W ósmych Mistrzostwach Polski jej wymiona ściskało czterdziestu zawodników. Każdy przez minutę. Najlepszy wydoił w tym czasie dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt mililitrów mleka. Według mistrza podstawa to siła i szybkość, ale podobno Robcula więcej mleka daje, gdy przed dojeniem podrapie się ją po pierwszej krzyżowej.
Rosyjska ruletka w wersji Międzynarodowej Federacji Rzutu Jajkiem. Pięć na twardo, jedno surowe, czoło chroni specjalna chustka. Na czyjej głowie rozpłynie się żółtko, ten przegrywa.
Amatorzy wiśni z całego świata stawili się w stanie Michigan. Walka o zaszczytny tytuł plującego najdalej trwała do samego końca, ale zwycięzca mógł być tylko jeden. Wygrał faworyt gospodarzy i sześciokrotny mistrz Brian Kraus, który swoją pestkę posłał na odległość ponad siedemnastu metrów. Oprócz wiadra wiśni szczęśliwcy, szczęśliwy zwycięstwa wygrał darmowy nocleg w hotelu na przyszło, przyszłoroczne zawody. No to wszystko, a to wszystko przez te wiśnie w buzi.
Oczywiście.
<laughs> A teraz już Mariusz. Mariuszu, my jesteśmy jeszcze lepsi?
Mam.
No proszę, jak daleko mamy do Mariusza?
Bijemy rekord?
osiemnaście metrów?
Kwaśnie, jakiś kwaśny kupiliście.
<laughs> Dobrze, powiedz nam tylko, jaka będzie pogoda. W stronę słońca czy w stronę deszczu?
Eee, też nie najlepsza, tak jak te wiśnie.
Do międzynarodowego turnieju na najdłuższy, najbardziej gromki i najzabawniejszy śmiech świata przystąpiło stu dwudziestu sześciu zawodników z dwunastu krajów. Jury oceniało styl, autentyczność, rozbawienia, no i oczywiście czas wesołości. Zwyciężczyni, nazywana odtąd najzabawniejszą kobietą w Azji, śmiała się przez ponad dwanaście minut, a jej śmiech rozbrzmiewał z siłą do stu dziesięciu decybeli, czyli mniej więcej tak głośno, jak startuje helikopter. Nauczycielka z Bangkoku wygrała trzy tysiące sto dolarów. To jak na taki wyczyn, jak Państwo sami ocenią, śmieszna suma.
W tym roku konkurencja była wyjątkowo zażarta. O laur zwycięzcy walczyło czterdzieści osiem par z trzynastu krajów świata. Pomysłów, by zwrócić na siebie uwagę, było tyle, ile par. E, Jeszcze tylko obowiązkowe ważenie żon i ruszyli. Nie zawsze było lekko, ale wszystkim udało się dobiec do mety. Tym razem zwyciężyli Estończycy. Korzenie zawodów sięgają dziewiętnastego wieku. Wówczas, jak mówi legenda, w Finlandii grasował zbój Rosvo Ronkainen. Podobno do swej bandy przyjmował tylko tych, którzy udowodnili swoje umiejętności. Jedną z nich było porywanie kobiet ze wsi.
Ludzkie gardło jest skonstruowane w taki sposób, aby jedzenie szło przez przełyk do żołądka, a nie na odwrót. Właśnie dlatego wymioty są tak nieprzyjemne. To nienaturalny bieg rzeczy. Spójrzcie tylko, co ten zawodnik zrobi ze szklanką cukru.
Por favor, pruébala.
Hiszpańska prowadząca upewni się, że jest to prawdziwy cukier.
Dentro de cinco minutos verás elefantes rosados. No, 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 estoy bromeando.
Steve z Glasgow opanował proces regurgitacji, czyli wydalania pokarmu siłą woli przez jamę ustną. Zawodnik tłumaczy, że połknięty cukier przechowa w przełyku, a następnie wydali go w sypkiej formie. Szklanka wody wyeliminuje wszelkie wątpliwości. Boję się tego typa. Ziarenka cukru wysypią się teraz na rękę prowadzącej, która nie wygląda na zadowoloną. Zobaczcie sami. Suchy jak pieprz. Wielkie brawa!